Jest to coś, co mnie totalnie przeraża. Jakby myślę, że nie mogłabym, nie mogłabym być osobą rozpoznawalną, czy jakąś y, taką właśnie influencerem. Jakby totalnie, totalnie nie. Y, mówię to tworząc film na YouTube'a. Tak. Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj poruszymy sobie kilka tematów związanych z tworzeniem na bookmediach, e, związanych ogólnie z książkami, z tworzeniem. Myślę, że temat tego podcastu e, lub jego tytuł będzie tworzenie, a content i viewsy, albo tworzenie versus content i viewsy, ponieważ y, chciałabym o tym porozmawiać. Dobra, mam tutaj wypisane, będę tu patrzeć tak odrobinkę w bok, y, mam wypisane, y, wiecie co, ja strasznie szeleszczę tymi bransoletkami, więc postaram się tą ręką jakoś bardzo nie ruszać. E, w każdym <laughs> razie zadałam sobie ostatnio też dużo różnych pytań, takich jak na przykład, co jeśli ludzie zobaczą, yy, lub czy trzeba sprzedawać swoją prywatę, lub yy, po prostu pytania, ale też takie, myślę, zagadnienia, w sumie czym jest pasja i chciałabym poruszyć temat też tego, że jest pasja, a pasja, no nie? Ja się spotykam z tym, nie wiem, to nie jest rywalizacja, ani jakieś takie docenianie, faworyzowanie, ale po, ale po prostu otaczam się bardzo różnymi ciekawymi ludźmi, którzy mają przeróżne pasje, takie jak latanie, gotowanie, jakieś szycie, śpiewanie. W ogóle mam wokół siebie tak utalentowane osoby i jestem ja, taki mały człowiek, który ma jakieś swoje zainteresowania, które nie są jakieś wow, bo ich nie widać. Ja też nie jestem ani jakaś super, nie wiem, mądra, ani jakoś nie mówię mm, o mojej jakiejś wiedzy czy coś. Po prostu sobie jestem, czytam dużo książek, tworzę, bo ja potrzebuję tworzyć, ja muszę tworzyć, bo inaczej ja się po prostu duszę. Ja muszę tą swoją kreatywność, artystyczną stronę, muszę się realizować, muszę się spełniać, muszę po prostu wylewać z siebie jakieś moje pokłady kreatywności na przykład. Więc tworzę jakiś scrapbook, tworzę właśnie zdjęcia, posty, szyję, przerabiam ubrania, trochę rysuję. Ja cały czas na dosłownie każdej płaszczyźnie muszę się spełniać, realizować, muszę tworzyć. Jestem typem osoby, który musi tworzyć. No i znajd- oczywiście, że zawsze znajdzie się osoba, która powie, ale po co ty to robisz? Albo bez sensu, ale czemu ty to zniszczyłaś? Ale w ogóle książki to nie jest pasja.
I takich osób jest masa. I wydaje mi się, że najbardziej boli, kiedy jedną z takich osób jest ktoś z twojego najbliższego otoczenia. Też słyszałam taką, taką teorię, to na TikToku ktoś powiedział, że jeśli chcesz zacząć tworzyć, chcesz zacząć swoją działalność, swoją firmę na Instagramie czy na TikToku, to jeśli masz, jeśli ci coś przeszkadza, jeśli coś cię blokuje, to zablokuj swoich najbliższych przyjaciół i swoją rodzinę. Tak, żeby oni nie widzieli, że tworzysz. No i dopiero jak już coś osiągniesz, to możesz ich odblokować czy poinformować, że tworzysz w internecie. Szczerze mówiąc, moi rodzice nie wiedzieli, że, że ja coś tworzę, a pierwszy film do internetu wrzuciłam mając piętnaście lat. Na szczęście już tych filmów nie ma i moi rodzice by mnie udusili, jakby zobaczyli, że, że ja wrzuciłam do internetu takie rzeczy, bo szczerze mówiąc, jak chętnie bym obejrzała te moje stare filmy, ale, ale już ich na szczęście nie ma i ja ich też nie mam nigdzie na żadnych dyskach. Ale obejrzałabym, ale może lepiej, że, że nie wiem, co to było. One są nie do znalezienia, także na szczęście. Oprócz tego, że się słyszy, po co to robisz, ale dlaczego tak, albo co ci to daje, chociaż co ci to daje jest akurat dobrym pytaniem i ono jest takie, że ono otwiera furtkę do dyskusji, więc nie jest aż tak krzywdzące. Jednak jeśli słyszymy, ale po co to robisz, bez sensu, albo w ogóle, że najgorsze, co możemy usłyszeć, yy, to jest też coś, co ja słyszę i to mówią osoby, które nie wiedzą, które nie rozumieją, yy, które może są trochę close-minded albo po prostu nie są artystami, tak jak my artyści. I są osoby, które potrafią powiedzieć, że ich zdaniem oczywiście, no nie, yy, osoba, która publikuje w internecie, która tworzy, potrzebuje atencji, ma parcie na szkło, yy, musi zaistnieć, potrzebuje jakiegoś poklasku i chce, żeby ludzie ją po prostu wielbili, sławili i po prostu nie wiadomo co jeszcze. W tym momencie mm, oczywiście, że na pewno jest dużo takich osób, które jakąkolwiek kontrowersją chcą zaistnieć, ale jest bardzo dużo osób w internecie, które tworzą z pasji, yy, tworzą jakieś swoje małe biznesy z czegoś, co uwielbiają, yy, z czegoś, co im po prostu przynosi satysfakcję i tworzą, żeby tworzyć, no nie? Bo ludzie są artystami, ludzie potrzebują tworzyć. Więc myślę, że wiadomo, że ludzie zawsze będą oceniać. I pytanie, takie zastanawianie się, co jeśli ludzie zobaczą, no zawsze zobaczą, no nie? Wydaje mi się, że potrzebujemy mieć taką... No zawsze ktoś nas będzie oceniał. Zawsze jest gdzieś ta druga osoba, chociażby pani w sklepie, która nas taksuje wzrokiem i stwierdzi, e, wieśniak, no nie? Zawsze jest taka osoba. Więc myślę, że po prostu powinniśmy uczyć się być pewnymi siebie. I jeśli coś robimy, co, co nam sprawia przyjemność, to powinniśmy mieć w dupie opinię innych. Przynajmniej w teorii i super by było, jakby tak było. Spotkałam ostatnio znajomą w Biedronce, która powiedziała, że widziała, że robię filmiki, jak się uczę. I że jak ona się musiała uczyć w sesji, to je oglądała i uczyła się razem ze mną. I że to ją motywowało do nauki. To mi powiedziała tylko jedna osoba, ale myślałam o tym, że kurde, a co jeśli jest więcej takich osób, które się uczą razem ze mną, ja korzystam, bo prawda jest taka, że ja nagrywałam jak się uczę, dlatego, żeby nagrywać się przez pół godziny i przez pół godziny na tej dupie siedzieć. Tak było. No, dlatego też zaczęłam nagrywać tego typu filmiki, żeby chociaż te pół godziny, jak nagrywam ten filmik, to żeby się uczyć i wiedząc, że ludzie na mnie patrzą, że muszę się uczyć. E, odkryłam też, że jak bardzo się zastanawiam i taka jestem skupiona, sfokusowana, to bawię się wargą. E, ale to też wynikało z tego, że byłam chora i miałam bardzo spierzchnięte usta. Ale rzeczywiście jak myślę, to tak pukam na przykład palcem w wargę albo bawię się tą wargą. Ja nie wiedziałam o tym, a odkryłam to, jak zaczęłam e, montować te filmiki i właśnie jak się uczę. Mm, więc jest ta, jeśli jest chociaż jedna osoba, której to pomaga, która też się uczy razem ze mną, to dlaczego tego nie robić? Bo tych osób może być więcej. Ja korzystam, ktoś korzysta, no i wychodzi spoko film. W sensie dla mnie, w miarę estetyczny, czyli też mogę dać taki wentyl tym moim artystycznym pokładom, które, jak już powiedziałam, muszę z siebie po prostu wyrzucać. Chciałabym tutaj jeszcze otworzyć taką dyskusję i tutaj stawiam taką tezę, że nagrywanie TikToków jest uwłaczające, umniejszające. Chodzi mi o to, że na TikToku jest wysyp takich short forms of videos i ludzie po prostu scrollują, scrollują, scrollują. I te TikToki z dobrą treścią, one są gdzieś po prostu spychane w czeluści, dosłownie w ocean, giną w tym oceanie yy, i po prostu nie, nie, no nie, no ani nie ma siły przebicia, yy, ani w sumie nic, a też yy, ja jednak chciałabym tworzyć coś takiego większego, lepszego niż tylko te TikToki. Um, Oczywiście nie obrażając tutaj TikToka i TikTokerów, bo sama lubię oglądać, ja nie mam TikToka, ale lubię oglądać rolki na YouTubie. I rolki na YouTubie wciągają. Ja tak potrafię trzy godziny dumb scrolling uprawiać i po prostu mija mi czas. Ja marnuję cały wieczór, nie zrobiłam nic, męczę swój mózg. To jest generalnie straszne.
Uczcijmy to chwilą ciszy. <laughs> Ale myślę o tym, że osoby, które tworzą już teraz, rzadko decydują się na bycie TikTokerem. Więc coś mi do oka wpadło. Alergia. Jest w ogóle czas na alergię, to jest tragedia, no nie? Zresztą całe zatoki zawalone i oczy mi łzawią. Ale no takie uroki też wiosny, w ogóle jest tak ciepło. Słońce świeci, żyć się chce. <laughs> Więc jestem po prostu ciekawa, co o tym sądzicie, że na TikToku bardzo trudno jest wybić takie wartościowe treści, a y, tylko jest takie szybkie, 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 takie piece of videos, szybko, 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 mm, przez co tik-, jakby nagrywając TikToka nie czuję się taka mm, mądra, nie wiem jak to, jak to nazwać, ale jestem właśnie ciekawa, co sądzicie w ogóle o TikToku, po prostu, to jest już tutaj otwarta dyskusja.
Już przy montażu tutaj muszę trochę uzupełnić, bo miałam na myśli takie, nie wiem, zjawisko, czy po prostu fakt, który też zauważam u samej siebie, że kiedy odpalamy film na YouTubie, jest to zazwyczaj dłuższy film, taki, nie wiem, na przykład nawet jakiś dwugodzinny wywiad, czy FOMO podcast, czy coś. No i po prostu bardziej doceniamy ten effort, który twórca włożył w ten film. Słuchamy go, no po prostu bardziej widzimy to, ile pracy osoba musiała włożyć w powstanie dłuższego filmu. No i też dłuższy film, no wiadomo, dla twórcy daje większe pole do popisu. Oczywiście też nie chcę tutaj brzmieć jak osoba, która umniejsza twórcom na TikToku, no bo jest bardzo dużo twórców dobrych na TikToku, ale też jest bardzo dużo no takiego shit contentu, shit postingu. Jeszcze mi przyszła taka myśl do głowy, że oczywiście na YouTubie też mamy słabej jakości content i materiał i treści, tylko że na YouTubie mamy po prostu większy wybór. To, co dostarczamy do swojego umysłu, po prostu klikamy na materiał, który nas interesuje lub który potrzebujemy. A na TikToku przez to, że TikTok to są krótkie formy, które scroll- scrollujemy często przez kilka godzin w środku nocy, no to nie mamy wpływu. Oczywiście, że algorytm nam podsyła to, co nas interesuje, no ale jednak myślę, że nad YouTube'em jest też większa kontrola, jeśli chodzi o to, ile i czego dostarczamy do swojego umysłu.
No bo tak jak ja na początku swojej kariery próbowałam z TikTokiem, tak mi to kompletnie, może nie, że nie szło, nie szło, ale po prostu ja się nie czuję kompletnie w krótkich formach. Ja lubię dużo gadać, ja dużo gadam. I ja też chciałabym w przyszłości tworzyć takie treści bardziej może naukowe, bardziej iść w stronę jakichś opracowań lektur. Możecie dać znać, czy coś takiego byście na przykład obejrzeli, lub ktoś, kto na przykład pisze maturę teraz.
To chętnie bym w coś takiego, myślę, poszła. Też miałam taki pomysł w ogóle od początku, z, też w sumie stąd też trochę moja nazwa na, na Instagramie i w ogóle na YouTubie. Też romantyzm to jest moja ulubiona epoka. I miałam nie wchodzić w prywatę. Ale wiecie co? Prywata się dobrze klika. Prywata się dobrze sprzedaje. I bez prywaty bardzo trudno jest się wybić. Dużo jest twórców, którzy na przykład nie wyciągają w ogóle prywaty, a na przykład prywata, jakieś vlogi z życia są tylko dla wspierających czy subskrybentów. Nie, subskrybentów nie, ale no, że trzeba tam być... O, o, przepraszam. Prze- przestawiłam mikrofon. Kopnęłam go ręką. Yy, <laughs> więc myślę, że prywata się sprzedaje. I też y, ja sama widziałam, tak obserwacje takie robiłam, że jak ktoś założył nowe konto na TikToku, nagrał pierwszego TikToka, słuchajcie, mam szesnaście lat, jestem w ciąży, coś tam, to od razu, od razu miał tysiące obserwujących, bo wszyscy byli ciekawi, jak rodzice zareagowali, co teraz, czy jest z tym chłopakiem, co w ogóle dalej w życiu, szkoła, coś. Jakby wybicie się na prywacie to jest najprostsza rzecz. Ale wydaje mi się, że tworzenie nowych influencerów, tak jak są te wszystkie projekty, te wszystkie domy influencerów czy tiktokerów, te wytwórnie, już nie mówię kompletnie o Frizie, no nie? Bo tutaj i Friz, i Twoje pięć minut, i Czajnik, chociaż Czajnik może nie, nie wiem. Ja y, szczerze mówiąc, to, co się dzieje w internecie, trochę mnie zaczęło przerastać, więc ja sobie tutaj siedzę w moim takim malutkim kąciku i sobie tutaj tworzę y, i, i nie zamierzam raczej wychodzić spoza tej strefy. Ja tu tylko gadam. I czasami polecam jakąś książkę. W ogóle teraz zaczęłam czytać, nie wiem jak mam to pokazać, bo musiałabym, mam taki stos przed sobą. Chwilę, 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 chwilę. O kurde. Okej. Teraz zaczęłam czytać Barbie i Ruth. I e, uważam, że ta książka to jest taki, um, taki trochę życiorys Barbie, życiorys też Ruth. E, taka w sensie biografia trochę, trochę Barbie i Ruth po prostu. E, I ona w ogóle jest prześliczna. Ona chyba nie ma obrazków w sobie, jeszcze przynajmniej nie, ona nie ma obrazków, ale no i przepraszam. Ona nie ma obrazków w sobie, ale okładkę ma prześliczną, to się mieni, tu ma te nogi. Mm, bardzo ładnie wygląda ta książka. I też jest naprawdę napisana bardzo przyjemnym, w bardzo przyjemny sposób. W ogóle mam tą książkę z dedykacją też w środku, bo dostałam ją na urodziny. Eee, I Tak. Więc naprawdę świetna, świetna biografia właśnie Barbie i Ruth i bardzo dobrze jest napisana, bo ona jest tak trochę mm, napisana tak, jakby się jednak czytało jakąś powieść bardziej niż biografię. Jest taka mm, bardzo, tak się płynie przez, przez nią. Po prostu jest wciągającą historią, a nie takim sztywnym jakimś życiorysem czy biografią. Więc naprawdę świetna. Teraz czytam i bardzo polecam. Um, tak. Ale właśnie jako siódmy numerek mam tutaj napisane, że nie chcę być influencerką. I wiecie co? Tutaj będzie dużo prywaty akurat. Byłam w Warszawie teraz, w tym tygodniu, na koncercie muzyki Lany Del Rey i Billie Eilish. To był koncert na dwudziestym ósmym piętrze w najwyższej w Europie sali koncertowej i w tych wieżowcach szklanych. No i też na tym koncercie były osoby z show biznesu, osoby znane. W ogóle mm, przeraża mnie to, że, że, że można być, być aż tak znaną osobą, żeby idąc do restauracji wszyscy robili ci z ukrad- ukradkiem zdjęcia. Też ja rozumiem na przykład jak, nie wiem, na koncercie jest ktoś znany, yy, nie jest artystą, tylko w sensie przychodzi jako widz, jako normalny człowiek, jak jakiś, nie wiem, fan podejdzie i poprosi o zdjęcie. Myślę, że to jest okej, chociaż pewnie ja bym się czuła z tym turbo niekomfortowo. Natomiast też widziałam, obserwowałam ludzi, bo ja lubię tak sobie poobserwować ludzi. Jest to coś, co mnie totalnie przeraża. Jakby myślę, że nie mogłabym, nie mogłabym być osobą rozpoznawalną, czy jakąś y, taką właśnie influencerem. Jakby totalnie, totalnie nie. Y, mówię to tworząc film na YouTube'a. Tak. Oj, znowu, znowu kopnęłam ten mikrofon. Mm, tak, tak, tylko że ten film obejrzy pewnie z piętnaście dwadzieścia osób. I o ile nie wybije się na jakiejś głupocie, to raczej nikt więcej tego nie zobaczy. I tego się trzymajmy. Bo ja tutaj tylko muszę dać łęt, taki wentyl, wentyl taki dla moich, no dla mojego jakiegoś tam gadania, jakichś moich przemyśleń, dla moich właśnie, tak jak mówiłam, jakichś artystycznych tutaj będę ten film montować yy, i prawdopodobnie będę go montować przez parę godzin, więc prawdopodobnie to też mi da satysfakcję, bo ja w ogóle uwielbiam po-, postprodukcję. Ja bym bardzo, mm, myślę, chętnie bym też się widziała w jakichś takich bardziej za kulisami, na przykład w teatrze. W teatrze chyba bardziej niż, um, niż na planie filmowym, właśnie jako jakiś bardziej od kostiumów może, albo od scenografii. Myślę, że, myślę, że tak. Więc mam nadzieję, że nigdy mi nie odwali i nie, i nie stwierdzę, że chcę być nagle influencerem.
Ja tutaj tylko gadam o książkach. To jest moja bańka zamknięta, w której nie ma za dużo ludzi. I tego się trzymajmy. Mam nadzieję, że dało tego się słuchać. Mam nadzieję, że padło tutaj coś ciekawego. Jeśli tak, to oczywiście bardzo chętnie poczytam komentarze. Też tutaj otwieram takie właśnie pole do dyskusji odnośnie TikToka. Co sądzicie o tych krótkich formach? I do usłyszenia.